Co tam? Również <grym i> znowu. No, no, co? Ja i Ja? Już? No. Dwa Co, co? Mam serce Makao czarne serce czarne serce że mnie wyjedziesz pod kolor w makao a żądam psz, nie możesz kurwa. żądam kurwa w piątek Widziałeś? masz piątkę ale co ma gra? Bo ja żądam. No dobra, to nie cofa przecież. No to nie, ale nie cofiemy, normalnie gramy. Gdzieś ten? Masz piątkę, nie Ułakane. masz piątki. Masz jaki kutas, jak zjebałeś, kurde. Ja nie mam piątki, nie? się ci jeszcze. Tak sobie rządzałem, kurde. Spierdoliłem się tam na mm pięć. Awa, jest, coś? Co? Eee, czy...